A, jeszcze to.
Brawo. Widzisz, przyzwyczaisz się do tego.
Tak, już zapamiętam. <laughs>
Okej, to lecimy?
Tak.
Cześć, witajcie na kanale Hype Train Podcast. Ja jestem Jacek i ze mną jest jak zwykle.
Natalia.
I tak, niestety. Tak właśnie wyglądamy. <laughs>
<laughs> Możecie nas teraz zobaczyć, nie tylko nas usłyszeć, ale możecie nas także teraz oglądać.
Tak, już koniec z noszeniem krótkich spodenek i samych gaci podczas nagrywania podcastu. <laughs> Haha, nie. <laughs> Nie, jestem nadal od pasa w górę. Dobra, nieważne, bo wszyscy zaczną o tym myśleć za każdym razem, jak będą słuchać naszego podcastu. Jesteśmy tutaj dlatego, że postanowiliśmy wprowadzić drobne zmiany w naszym podcaście, ponieważ nagrywamy już całe 5 miesięcy i to jest niesamowicie długo i postanowiliśmy, że nie możemy zostawać w tyle.
Mhm.
Jesteśmy hype trainem i my musimy pędzić zawsze przed wszystkimi. Ile ja jeszcze razy będę nawiązywać do pociągów w naszym podcaście?
No wiesz, taką mamy nazwę, więc myślę, że niejednokrotnie.
Przepraszam, zbaczam z trasy. <laughs>
<laughs>
Troszkę się wykoleiłem. Zmiana jest taka przede wszystkim, że zaczynamy dla was nagrywać częściej. Będziemy robić to w krótszych odcinkach, będziemy robić to inaczej, ponieważ no, my mieliśmy tryb, że nagrywaliśmy zwykle co tydzień, plus minus z różnicami między tam kilkoma dniami nagrywaliśmy co tydzień.
Czasem tam wpadała jakaś ekstra recenzja, ale tak mniej więcej raz w tygodniu.
Tak, dokładnie. No właśnie. I teraz postanowiliśmy posłuchać waszych komentarzy, ponieważ słyszeliśmy od was, że nie chcecie słuchać wszystkiego jednocześnie, że dużo tematów gdzieś tam ginie w odcinkach i chcemy położyć temu kres i każdy temat odcinka będzie... Zaraz, co? <laughs> Każdy odcinek będzie nadany konkretny temat, więc już nic wam nie umknie.
Tak, będą odcinki troszeczkę krótsze. Przez to przynajmniej myślę, że będzie wam się też lepiej słuchało. Nie będziecie <laughs> musieli tak długo skupiać na nas uwagi.
Szczególnie, że będziecie musieli patrzeć teraz na nasze twarze.
Tak, a czyli niekoniecznie, bo dalej będziecie mogli nas słuchać na Google Podcast, albo Spotify, albo Apple Podcast, albo w innych aplikacjach, w jakich nas słuchacie.
To jest jak najbardziej prawda. Możecie nas słuchać także na Spotify i na Apple Podcasts, ale jeśli słuchacie nas na YouTubie, to teraz możecie też nas oglądać na YouTubie. Albo po prostu wyłączyć ekran i nie oglądać nas.
Też nas posłuchać.
Spoko.
<laughs> I będziemy mieli nowy rozkład jazdy, mniej więcej.
Mhm. Mniej więcej, bo w tym, co my robimy, ciężko jest znaleźć jakieś takie stałe wartości.
Będzie mniej więcej.
Nie możemy robić serii, że w tym dniu tygodnia będzie coś, w tym dniu tygodnia będzie coś, bo zapowiedzi, nowe premiery i rzeczy ogólnie w świecie popkulturalnym kręcą się swoim torem i ciężko to ogarnąć.
Tak, więc nasza regularna seria będzie pojawiać się jak do tej pory w różnych dniach tygodnia, znaczy
Tylko nie tak jak do tej pory.
No. Nasza regularna seria będzie raczej bez zmian. Nie.
Totalnie.
<laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć. Weź o tym powiedz ty, ja powiem o tym w niedzielę.
Dobra, jasne, dobra, już, dobra.
Bo teraz...
Nasza regularna seria będzie zdecydowanie ze zmianami. Co tydzień będą odcinki, ale nie raz w tygodniu, tylko kilka razy. Możliwe, że nawet kilka razy w ciągu tygodnia, w zależności od tego, jakie newsy i nowości przyniesie nam świat. Więc w tej chwili ciężko nam powiedzieć, kiedy one będą, ale będą w ciągu tygodnia.
A za to w niedzielę, i to będzie regularnie, w okolicach godziny 19, będą pojawiać się odcinek związany z premierami na nadchodzący tydzień.
Tak. Tak, premiery tygodnia, niedziela 19. Zapraszamy.
I nie, ale to będą nie tylko premiery kinowe, znaczy jak się już pojawią, to...
Nie, <laughs> zdecydowanie nie będą tylko premiery kinowe, bo wtedy musielibyśmy po prostu skończyć nagrywanie serii w tej chwili.
Ale także streamingowe. <laughs> No tak, <laughs> nawet nie zacząłem.
Nie wińcie Natalii. Natalia się trochę cyka to pierwszy raz.
Tak, ale <laughs> no, chodziło mi o to, że będą też seriale z platform streamingowych, a jak wrócimy do kin, będą też premiery kinowe.
Zdecydowanie. A co z recenzjami? Przecież tyle było tych recenzji, kiedy jeszcze były premiery kinowe. I co zrobimy teraz, Natalia?
Recenzje będziemy nagrywać dalej, ale w odświeżonej formie, bo będziemy też nagrywać więcej, myślę, seriali filmowo-streamingowych i serialowo-streamingowych.
Mhm, tak.
I nie będzie to regularna seria.
Seriali serialowo-streamingowych? <laughs> Jesteśmy w tym świetni, Natalia.
Ja się jeszcze wstydzę, nie mam tej swobody jak.
Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę dla Natalii. Iż tak to się robi. Tak się robi prawdziwy YouTube, a nie tak jak my, że nie, to nie można tak żebrać o łapki. W ogóle. Nie, dajcie tę łapkę w górę i dzwoneczek, żeby Natalia była mniej wstydliwa. Nie, przepraszam, mi się włącza taki typowo kontentowy YouTuber.
Ale nie jest spoko.
Przepraszam, przepraszam.
Ale powiem ci, że to <laughs> może to zadziałać. Jak nie będzie działać, to nas ten. Najwyżej przestanie się.
Zlinczujcie nas, proszę.
Tak.
To na czym skończyliśmy recenzję?
Tak, <laughs> że będą recenzje. Nieregularnie. <laughs>
Więc w skrócie recenzje będą, ale będą one oddzielone od naszych regularnych odcinków i no, czekajcie na nie, bo nie wiadomo, kiedy mogą z zaskoczenia wlecieć.
Tak. Dokładnie. Pewnie przypuszczam, że jak kina wrócą do nas, to będą częściej. Będziemy częściej się wychodzić, a teraz będziemy raczej robić no, streamingowe rzeczy.
Tak. Netflixowe głównie, bo jeszcze póki Disney Plusa nie ma w Polsce, no to ciężko omawiać te tematy.
Tak.
Dobra, nie, koniec, Natalia, bo to się źle kończy. Musimy kończyć. Dziękujemy wam, że wysłuchaliście naszych update'ów dotyczących naszego kanału i widzimy, tak, teraz mogę tak powiedzieć, autentycznie mogę powiedzieć, widzimy się z wami w następnym tygodniu.
Tak, do zobaczenia.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
W najnowszym odcinku. Oj.
I pamiętajcie, żeby obserwować Facebooka i Instagrama Hype Train Podcast.
I łapka w górę. <laughs>
Nie!